Jak zamienić wodę w złoto, czyli Polak potrafi.
Jak do tego doszło?
Słuchajcie, co się od Belzebubia w Bełchatowie do czorta. Jak się dorobić wielkich pieniędzy, jak zgarnąć wielką kasę. Ktoś by powiedział, może iść do roboty, ale po co, skoro są lepsze metody? I na taką metodę wpadło pewne niezwykle pomysłowe małżeństwo. Okazuje się, że wystarczy nalać wody z kranu do wiadra, dosypać tam jakiegoś dziadostwa, zrobić sobie lewy certyfikat i sprzedać tę wodę elektrowni jako cudowną wodę z Lichenia. Obejrzyjcie ten materiał do czorta.
Mają rozmach, skurwysyny.
Stojąca na złożach węgla brunatnego elektrownia Bełchatów okazała się żyłą złota dla małżeństwa,
czterdziestopięcioletnia prezes spółki z województwa zachodniopomorskiego, jej pięćdziesięciopięcioletni mąż
które zwykłą kranówkę z niewielkim dodatkiem chloru i kwasu fosforowego sprzedawało gigantowi energetycznemu jako innowacyjny preparat do odsiarczania spalin.
miał minimalizować wytrącanie się osadów twardych w procesie produkcji energii.
W sumie elektrownia za dwadzieścia jeden milionów złotych kupiła i użyła ponad milion dwieście tysięcy litrów kranówki.
Niepojęte, że tak poważne instytucje nie sprawdzają certyfikatów, że dostawca nie jest dokładnie sprawdzony.
Zdaniem naukowczyni to mogło spowodować poważne zanieczyszczenie środowiska.
Tysiące ton, w zależności w jakim mówimy okresie czasu, dwutlenku siarki, czyli bardzo szkodliwej substancji dla naszego zdrowia ludzkiego.
Dopiero po kilku latach ktoś zorientował się, że substancja nie działa i w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku sprawa trafiła do prokuratury. Wkrótce małżeństwo zniknęło z Polski, a sąd wydał europejski nakaz aresztowania.
Funkcjonariusze A B W ustalili, że podejrzani przebywają na terytorium Królestwa Hiszpanii. Dzięki współpracy z hiszpańskimi organami ścigania małżeństwo zostało przekazane stronie polskiej. Prokuratura Regionalna w Łodzi przedstawiła zatrzymanym zarzuty osiągnięcia korzyści majątkowej oraz założenia i kierowania zorganizowaną grupą przestępczą.
Usłyszeli też zarzuty zbrodni fakturowej. Na fałszywych fakturach od podmiotów założonych na słupy ich firma zarobiła ponad osiem milionów złotych.
Księgowała te faktury wystawione przez podmioty powiązane, które nie dokumentowały prawdziwych transakcji, a co za tym idzie, odprowadzała do Skarbu Państwa mniejszy podatek dochodowy i mniejszy V A T.
Decyzją sądu małżeństwo, któremu grozi do dwudziestu pięciu lat więzienia, zostało aresztowane na trzy miesiące.
Jeżeli znacie jakieś inne ciekawe przykłady tego rodzaju przedsiębiorczości, umieśćcie je w komentarzach. Jestem bardzo ciekawy. Życzę pięknej niedzieli i wszystkiego dobrego. Niech was wódz złogosławi.